Dzisiaj Szewska Kawka, siódmego stycznia i dzisiaj na szewskiej kawce wyczyszczę jednego buta. Mam tutaj swoje buty, które niestety przez weekend się bardzo zbrudziły i nie wypada mi w takich butach chodzić, dodając filmy na internet, jak czyścić buty. Tak więc łyczek kawy i zaczynamy. Będzie takie prawie na żywo, bez obróbki czyszczenie, a wszystko będzie wyczyszczone nowymi super piankami, które tutaj widzicie ten znaczek. Szewc Damian poleca, czyli jakby nie było ja. Łyczek kawki zrobiony i który but? Obydwa są tak samo uświechtane. Słuchajcie, pianka jest bardzo dobrym sposobem na to, żeby oczyścić buty na szybko. Nie jest to jakieś bardzo gruntowne czyszczenie, ale no jeden weekend, jedno wyjście i widzicie, że buty są w fatalnym stanie. Tak więc podeszwę sobie tą szczotką hard. O, to jest troszeczkę przesuszone już, więc fajnie się, fajnie się robi. Podeszwa jest oczyszczona i ja sobie zacznę od, od boków podeszwy. Ja albo na buta, albo na szczotkę. Podobno na szczotkę jest bezpieczniej. Dobrze. Tutaj jest już zrobione i teraz sobie biorę szczotkę. To jest taki nubuk dosyć mocno zbity, więc medium. Średnią szczoteczkę. Jest. Fajnie rozpuszcza. Jak widzicie, jest to bardzo łatwe. Sobie tak, mam tutaj o, taką jedną ścierkę, żeby przetrzeć stół. I tutaj. Teraz jest, o, nie wcieramy, widzicie, tutaj zostaje. Nie wcieramy tego brudu w skórę, tylko on łapie się tutaj we włókna tej mikrofibry, która jest dosyć fajną ściereczką. A, podeszwy, słuchajcie, ja podeszwy nie chcę czyścić. Ja w nich będę do domu wracał, więc pogoda jest jaka jest. Nastąpiły roztopy i Nastąpiły roztopy i niestety się wszystko jest obłocone. O, skóra jest tutaj brudny, tutaj czysty i normalnie, normalnie czeka, trzeba przeczekać parę minutek i aż skóra przeschnie. Aż skóra przeschnie. Najlepiej to e, zostawić na godzinkę i później spryskać na przykład e, takim szalonym olejkiem. Ja tutaj sobie u góry Wam pokażę. O, tylko to trzeba bardzo dobrze wymieszać. Na języku tutaj, gdzie tak nie szorowałem, to jest olejek, który faktycznie jest bardzo taki tłusty, gęsty i on wnika w skórę, nawilża tą skórę i też ją zabezpiecza. Więc teraz nie będę pryskał całego buta, poczekam, aż to, aż to przeschnie. W międzyczasie sobie drugiego wyczyszczę, żeby dwa były czyste. Oczywiście to było na szybko. Tutaj widzę, że tutaj przy tej podeszwie, o, tutaj jest też troszeczkę na podeszwie jeszcze zanieczyszczeń, więc można by tą, o, podeszwę jeszcze raz tym mleczkiem, o, zrobić, żeby to faktycznie wyczyścić. Do celów film, filmowych musiałem to tak zrobić szybko, ale szybki efekt jest dobry i nie, nie zapomnijcie później o nawilżeniu. Albo tym olejowym impregnatem, albo takim szalonym olejkiem. Wszystko to fajnie nawilża. Można jeszcze dla, dla chętnych jeszcze jakimś impregnatem zewnętrznym z, z zewnątrz spryskać, też nie zaszkodzi. A ja sobie powracam do kawki. I teraz dużo osób mi pisze w komentarzach, że to nie są porady, to nie są poradniki, to jest po prostu zwykła reklama. Słuchajcie, no ja żyję z naprawiania butów, z dorabiania kluczy i ze sprzedaży tych różnych fajnych kosmetyków, które, e, które używam sam, bo mam pełne półki różnych kosmetyków i czasami, mimo tego, że nie robię tych renowacji, ale czasami jakiś but muszę przetrzeć, muszę wyczyścić i z samej ciekawości tych produktów, jak one się sprawują, je po prostu używam. I mój znajomy, który robi renowację od kilku lat butów, zajmuje się tym profesjonalnie, bardzo luksusowe marki też czyści, przywraca im życie na nowo. Opracował kilka środków, które naprawdę przez Przez zakłady profesjonalne są używane i chciałem, żeby był środek, który będzie i do butów z nubuku, i do butów z zamszu, i do butów ze skóry licowej, do butów z tekstyliów różnych, adidasy, buty sportowe, sneakersy, jak również z ekoskór, ponieważ często jest problem, że musicie kupić tutaj mleczko, tutaj mydło, tutaj jakiś inny płyn, tutaj jeszcze coś innego i tego produktu brakowało, takiego bardzo uniwersalnego, a jednocześnie skutecznego, który da radę wyczyścić buty i przywrócić im dobry, sta- dobry stan, tak? I po iluś tam próbach jest teraz opracowana już taka formuła, która jest optymalna. Jest bezpieczna, nie jest, nie jest taka bardzo agresywna, że nie, nie musicie się bardzo obawiać, że Wam jakaś farba z butów zejdzie czy coś takiego. Oczywiście zawsze trzeba tą próbkę zrobić gdzieś na jakimś materiale, jeśli używacie pierwszy raz, ale myślę, że jest to bardzo bezpieczne rozwiązanie, a jednocześnie dosyć mocne, które Wam faktycznie buty wyczyści i nie będzie żadnej ściemy. No. Szybko schnie, więc myślę, że już na upartego można, jakbyście musieli bardzo szybko wyjść, to już można, można by je ubrać i wyjść, ale zalecam oczywiście impregnację. Impregnacja też jest świetna, bo tutaj widać, że jest, i to musi troszeczkę dłużej wyschnąć. Widać, że ta skóra znowu jest bardziej ciemna i oczywiście też powoduje to, że skóra będzie elastyczna. Te wszystkie olejowe impregnaty, środki do skór powodują, że, że ona jest bardziej elastyczna. Te włókna też, włókna skóry też pracują podczas chodzenia. Więc dzisiaj jestem zadowolony, bo będę miał na nowy tydzień czyste buty. I taka nietypowa szewska kawka, ponieważ żadnych, żadnych napraw dzisiaj nie pokazywałem, tylko pokazywałem tą piankę, jak wyczyścić buty. Nie gniewajcie się na mnie. Mam nadzieję, że ktoś, kto chce i komu się ta pianka przyda, to skorzysta z tych porad. I jeszcze jedna rzecz. Tutaj nie ma żadnego gazu. O, tu jest czysty płyn, czyli, czyli te dwieście mililitrów to jest dwieście mililitrów czystego płynu do czyszczenia skór. To do usłyszenia. Pozdrawiam. Cześć.